Chrystus zmartwychwstał. Alleluja. Witam Was w poniedziałek trzeciego tygodnia wielkanocnego. Stajemy wobec Bożego Słowa. To Słowo nas budzi, to Słowo będzie nas prowadzić. To Słowo ukazuje Boże ścieżki dla naszego życia dzisiaj. Chcę Was zaprosić, by najbliższe słowobudziki były w takim duchu refleksji, medytacji słowa. Jeśli ktoś może z Was po wysłuchaniu tych nagrań na chwilę się zatrzymać w modlitwie osobistej, to byłoby idealnie, ale też możemy szukać chwil medytacji, zadumy, takiego trawienia Bożego Słowa w różnych momentach naszego dnia. W pracy, w domu, w przemieszczaniu się z jednego miejsca na drugie. Niech Duch Święty nas prowadzi, niech Duch Święty nas strzeże, niech Duch Święty rozjaśnia nam Boże Słowo. A dziś szósty rozdział Ewangelii według świętego Jana i rozpoczynamy być świadkami, uczestnikami mowy eucharystycznej Jezusa. Pan Jezus mówi tak: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Troszcz się o prawdziwy pokarm. Pan Jezus chce, abyśmy prawdziwie żyli, abyśmy byli zdrowi wewnętrznie, zdrowi w naszej wierze, zdrowi w naszym życiu. Troszczcie się o pokarm, który nie niszczeje, to przede wszystkim troska o nasze życie eucharystyczne, to nasze pragnienie pokarmu eucharystycznego, ciała i krwi Pańskiej. Ale ten pokarm, który trwa na wieki, to obecność Pana, nie tylko w Eucharystii, ale także w Słowie. To Słowo Boże jest naszym codziennym pokarmem. Tak jak siadam każdego dnia do śniadania, obiadu i kolacji, tak Pan chce, abyśmy spożywali tą Jego obecność, to znaczy spotykali się z Nim poprzez dar liturgii, sakramentów, ale też przez dar Bożego Słowa, które jest w zasięgu naszej ręki. Możesz mieć więc Ten chlebak słowa zawsze koło siebie. Papież Franciszek prosi, abyśmy mieli Pismo Święte w zasięgu ręki. Zawsze, wszędzie. Mały egzemplarz Biblii, który zmieści się do małej torby, torebki, który możemy mieć gdzieś w szufladzie. Możemy mieć tą obecność Pana i w każdej chwili karmić się Jego Słowem, Jego obecnością, bo gdy czytam Słowo Boże w Duchu Świętym, Pan prawdziwie jest. Jezus zachęca nas tego poranka do tego, byśmy troszczyli się o pokarm, który nie niszczeje. Ważny jest ten pokarm, który niszczeje, ten dla ciała, ale też to, co odżywia nasze uczucia, emocje, naszą wolę wzmacnia. To wszystko, co ludzkie, jest ważne. Ale najważniejsze i najbardziej pożądane, najbardziej życiodajne jest Boże Słowo, jest Boża obecność w naszym życiu, którą pielęgnujmy. Oprócz Bożego Słowa, jakże ważnym daniem tego duchowego pokarmu jest stała pamięć o obecności Boga. W tradycji katolickiej mamy różnego rodzaju akty strzeliste. Można z tego właśnie korzystać, modląc się: Jezu, ufam Tobie, Jezu, zmartwychwstałeś, albo Alleluja, czy jakieś inne słowo, zdanie, które możemy wypowiadać, przypominać sobie w ten sposób, wchodzić w tą Bożą obecność. Zapraszam Was, abyście troszczyli się o pokarm, który trwa na wieki, o pokarm, który nie niszczeje, o Boga, który chce wejść w Twoją codzienność. Dobrego dnia Wam życzę. Szczęść Boże.